Dzień dobry. Otwieram piątą sesję Rady Miasta Biała Podlaska zwołaną na wniosek prezydenta miasta. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na stan dwudziestu trzech radnych w obradach uczestniczy dziewiętnastu radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Szanowni Państwo, spotkała nas bardzo przykra chwila. Odszedł od nas nasz kolega, przyjaciel Waldemar Godlewski. Jego zasług nie sztuka wymienić, jest ogrom. Chciałbym, żebyśmy minutą ciszy oddali mu hołd. Dziękuję bardzo. Chciałbym serdecznie powitać wszystkich zebranych na dzisiejszej sesji. Witam panią prezydent, pracowników Urzędu Miasta, radnych miasta Biała Podlaska, jak i mieszkańców, którzy za pośrednictwem internetu mają możliwość oglądania i słuchania obrad. Informuję, że obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Wypowiedzi proszę kierować do mikrofonu. Przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad sesji. Porządek obrad sesji zaproponowany przez prezydenta miasta został przesłany radnym wraz z zaproszeniem na sesję. Do porządku obrad zgłaszam wprowadzenie projektów uchwał przedłożonych przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. To są punkt pierwszy w sprawie przekazania petycji według właściwości, to jest druk numer trzy. Punkt drugi w sprawie przekazania petycji według właściwości, druk numer cztery. Punkt trzeci w sprawie przekazania petycji według właściwości, druk numer pięć. I czwarty w sprawie przekazania wniosku według właściwości, druk numer sześć. Te projekty uchwał i wniosek został przesłany radnym pocztą elektroniczną. Czy pani prezydent wyraża zgodę na uzupełnienie porządku obrad?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Zmiany należy przegłosować, więc przechodzimy do głosowania. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad projektów uchwał na druku trzy, cztery, pięć w sprawie przekazania petycji w tej samej sprawie? Głosujemy trzy naraz, bo dotyczą tej samej sprawy. Rozpoczynamy głosowanie. Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Proszę o oddanie głosu.
Dziękuję. dziewiętnastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących projekty zostały przyjęte. Przechodzimy do głosowania drugiego. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad projektu uchwały w sprawie przekazania wniosku? To jest druk numer sześć. Kto z Państwa i Pań radnych jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę o oddanie głosu. Pan radny Józef Szeptycki. dziewiętnastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących stwierdzam, że projekt został przyjęty. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad sesji? Rozpoczynamy głosowanie. Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw? dziewiętnastoma głosami za stwierdzam, że porządek obrad został przez Radę przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Biała Podlaska na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, druk numer jeden. Otwieram dyskusję. Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwał? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę o oddanie głosu. Uchwały, nie projektu. Pan radny Andrzej Czapski. dziewiętnastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących stwierdzam, że uchwała została podjęta. Punkt numer czwarty z porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Biała Podlaska, druk numer dwa. Otwieram dyskusję.
Nie widzę głosów w dyskusji, więc zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. dziewiętnastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Uchwała w sprawie przekazania petycji według właściwości, druk numer trzy. Otwieram dyskusję. Nie widzę głosów w dyskusji, więc zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? dziewiętnastoma głosami za, przy zero sprzeciwu i zero wstrzymujących się stwierdzam, że uchwała została podjęta. Punkt numer sześć porządku obrad. Uchwała w sprawie przekazania petycji według właściwości, druk numer cztery. Otwieram dyskusję. Nie widzę głosów w dyskusji. Przechodzimy w takim razie do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Proszę o oddanie głosu. Dziękuję. dziewiętnastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących stwierdzam, że uchwała została podjęta. Druk, punkt numer siedem. Uchwała w sprawie przekazania petycji według właściwości, druk numer pięć. Otwieram dyskusję.
Nie widzę głosów w dyskusji, więc zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną? Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw tej uchwale? dziewiętnastoma głosami za stwierdzam, że uchwała została podjęta. Uchwała w sprawie przekazania wniosku według właściwości, druk numer sześć, punkt ósmy. Otwieram dyskusję. Nie widzę głosów w dyskusji, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw, proszę o oddanie głosu. dziewiętnastoma głosami za stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy w takim razie do punktu ósmego. Wolne wnioski i informacje. Kto z Państwa radnych chciałby w tym punkcie zabrać głos? Proszę bardzo, pan radny.
Mam swoje nazwisko i prosiłbym stosować przed pytaniami.
Proszę bardzo, pan radny Stanisław Mikołajczyk.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Nikołajczuk, a nie Ik. No dobrze. Szanowni panowie przewodniczący, pani prezydent, pani skarbnik, pani Wiesia, szanowni państwo.
Panie radny, proszę kierować wypowiedź do mikrofonu.
To było, panie przewodniczący, do mikrofonu, jak słabo słychać, to są odpowiednie służby, co by to wyregulowały. Szanowni państwo, wynajmujący stanowiska handlowe na miejskim bazarze, z czym mogłem się zapoznać ostatnio, przy Alei Tysiąclecia, uiszczają opłatę ponad osiemset złotych za stanowisko. I chodzi o to, żeby wyłączyć ich z opłaty za toalety, bo to się mija z celem. I tak płacą wysokie opłaty, a jeszcze właśnie taką sprawę, niby drobną, ale, ale podkreślili, prosili, żeby w tej kwestii zająć stanowisko.
Na temat innych nie będę się wypowiadał, bo to można dopracować. Płacą za wywóz śmieci, utrzymanie stanowiska, zorganizowanie, także można było ten krok ze strony miasta zrobić i udostępnić. Zresztą nie tylko na bazarze, no ale pozostaniemy przy tym. Kochani, kochani Państwo, wystające kostki chodnikowe przed kościołem świętego Michała Archanioła spowodowały, to na, na odcinku świętego na Michała Archanioła brama wejściowa, patrząc od ulicy Warszawskiej do strony Chopina. Tam kilka kostek wystaje, no dwa trzy centymetry. Osobiście byłem świadkiem upadku parafianina. Nie będę mówił nazwiska, bo to hamuje RODO. I inne osoby się potknęły w poważnym stopniu, mało co nie upadły. I to mi właśnie nakreślono i zgłaszam. Zgłaszam. Szanowni Państwo, sygnalizowana na ostatniej sesji Rady Miasta sytuacja regulacji przepływu na rzece Krzna pozostała bez echa. Woda robi się zielona, ziele miejscami słychać nieprzyjemny zapach. Może jednak wystosować pismo do polskich wód, żeby tą sprawą się zajęli. To jest jedna rzeka nasza w mieście Biała Podlaska i dbajmy o nią. O to serdecznie proszę. Ja i w imieniu mieszkańców dziękuję. Kolejno, proszę Państwa, Michał Archanioł, patron miasta Biała Podlaska, jest bardzo smutny, bo jest, bo jest brudny. Monitowałem wiele razy, żeby odnowić. To jest patron naszego miasta u zbiegu ulic Warszawska, a Zamkowa przy kościele Świętej Anny. I bardzo bym prosił, żeby, jeśli to jest możliwe, tą sprawę rozwiązać, załatwić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Proszę bardzo, pan radny Igor Cikiewicz.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Szanowni Państwo. Ja chciałem tylko takie wnioski wolne z, od mieszkańców, którzy korzystają z dworca P K P w naszym mieście. Naprzeciwko dworca, wiem, że ten teren będzie remontowany już niedługo, ale są tak duże dziury, ubytki w asfalcie i prosiłbym o ich usunięcie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze? Nie widzę. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam piątą sesję Rady Miasta Biała Podlaska. Dziękuję.